To jest flipper zero. Hey mate! Gawka jest dziesięć na dziesięć, ale jest B D S-iarą. Co sądzisz? Pewnie wiecie, że jestem strasznym gadżeciarzem. Strasznym. No, chociażby ten sampler, który mam i którego używam często na vlogach. I jakby mm, porywacze chcieli mnie zwabić, tak jak te dzieci w amerykańskich filmach, to nie robiliby tego na cukierki, tylko na jakieś różne dziwne gadżety. Dwa lata temu, to było... Nie, to faktycznie, to było dwa lata temu, jakoś w sierpniu. Wyświetliła mi się reklama na Facebooku, Kickstarterowa, nie wiem, czy wiecie, co to jest Kickstarter, to jest taka, taka strona, gdzie ludzie wystawiają się z różnymi projektami i tam można ich wesprzeć. Jeżeli zbiorą cel pieniędzy, to zaczynają produkcję jakiegoś tam gadżetu. I ja dwa lata temu kupiłem coś, wsparłem na Kickstarterze za sto dwadzieścia dolarów. Dzisiaj mamy dwudziestego szóstego lipca, czyli w ogóle dziesięć lat, odkąd zacząłem rapować. Fun fact. I przyszła do mnie paczka. To jest flipper zero i to, to jest, to jest, to jest, to jest coś, co teoretycznie jak to zamawiałem, to miało do mnie przyjść, nie wiem, w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a mamy lipiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Trochę się, trochę się chłopakom obsunęło e, i zrobimy sobie unboxing tego flippera dzisiaj. Ja sobie tutaj chyba, to można odkleić, czy to lepiej ciachnąć? To chyba lepiej ciachnąć. Okej, ciachnąłem. E, nie wiem, czy oglądaliście za mało lata Megamena. Damn. Zacznijmy od tego, że tutaj są wlepki. Jakaś wlepka elegancka. No, jak oglądaliście Megamena za mało lata, to oni tam mieli takie, wiecie, takie swoje komputerki. I ja zawsze chciałem takie coś mieć za mało lata. No i flipper to jest, to jest właśnie taki, taki mój net nawigator. Co w ogóle on potrafi? Do czego to... Ej, fajny, jest taki ciężki, solidny. Co on w ogóle potrafi? To jest takie urządzenie, które pozwala nam odtwarzać sygnały różne, czy R F, takie jak piloty do bram, kopiować i udawać piloty na przykład do klimatyzacji, do telewizora, czyli piloty na podczerwień, może kopiować karty N F C. No, ja sam nie wiem do końca, do czego będę tego używał, ale po prostu było fajne, więc kupiłem za... No nie wiem, wtedy to jakoś ponad pięćset złotych mnie wyszło. Teraz pewnie drożej, bo kurs dolara podskoczył. Czekajcie, jak to odpalić? E, tu jest jakaś instrukcja. Powering on. Dobra, czyli trzeba po prostu ten przycisk tutaj przytrzymać. To, to w ogóle zdejmiemy. Wow. Damn. Hey mate. Hey mate. First of all, czyli na początku, dziękujemy za wsparcie. Kickstarter, kampania Kickstarterowa była niesamowita. To można chyba już kupić, tak niekoniecznie z Kickstartera, no ale może ten mój egzemplarz jest jakoś zaprogramowany, że właśnie jestem mm, wspierającym z Kickstartera. Dobra, i y, on będzie miał imię. Nie wiem jakie... Każdy flipper, jakby kod seryjny flippera to jest imię. Każdy, każdy flipper ma inne imię.
Alstąd. Alstąd, okej, Alstąd, Dzi- dziwne, ale no dobra, może być, trochę się zawiodłem. <laughs> Nie no, nie będę, nie będę mu przykrości sprawiał. No właśnie, bo tutaj w środku siedzi taki delfinek, który... I can grow smart and cool if you... A, on, można go levelować. Okej, a można cię obudzić jakoś? Można. To jest wzorowane na Tamagotchi, to znaczy, że w środku mamy jakiegoś tam stwora i on sobie tutaj siedzi. Nie da się go obudzić? Hej, wstawaj. Brachu, wstawaj. O! W świadomym śnie mógłbym chodzić. No właśnie, bo jesteś delfinem. No, potem sobie popatrzę, co tutaj się dzieje. No, kurczę, dziwnie się czuję, wiecie, bo ja czekałem na to dwa lata i oglądałem wszystkie newsy i w końcu to mam. Oprócz tego do zestawu zamówiłem sobie taki sy- silikonowy, silikonowy pokrowiec, case'ik. Mocny klimat. No i tak naprawdę tyle. Ja się tym pobawię może gdzieś tam na vlogach. Ja muszę w ogóle zrobić taki filmik o wszystkich gadżetach, których używam. Ale teraz pora się pobawić trochę, trochę fliperem. Poetycka sprawiedliwość. Słuchajcie, wiem, nie było trochę filmów, nie było vloga z dwa tygodnie, a ogólnie poprzedni film to ukazał się z półtorej tygodnia temu, bo byłem chory. Byłem chory, jakieś takie lekkie osłabienie, może chyba miałem w jednym momencie gorączkę rano, nie wiem, nie sprawdzałem, tylko poszedłem dalej spać i obudziłem się czując się słabo, ale no już nie z gorączką. Tydzień mnie wycięło i nie miałem kiedy tego pomontować, powrzucać, też jakieś inne sprawy na głowie, ale w końcu się za to biorę. Dzisiejsza poetycka sprawiedliwość jest <laughs> z tym związana, bo jak mnie ścięło, poszedłem na dół i zakosiłem siostrze P S cztery, bo nie grała na tej P S cztery, którą tam dostała na święta od chyba półtora roku. Po prostu sobie pograła w parę gier i jej się znudziło. Więc ja P S cztery jej zakosiłem i przeszedłem dodatki do Spidermana. Samego Spidermana przeszedłem już y, dawno, ale w jeden weekend skończyłem dodatki do Spidermana i Spidermana Milesa Moralesa. I ta gra to jest GOAT, jakby to jest jedna z moich ulubionych gier. Tak się po prostu składa, bo może nie wszyscy mają P S cztery, ale może ktoś nie ma P S cztery, a ma jakiegoś w miarę sensownego peceta do gierek, bo jakoś teraz wyszedł ten Spider-Man na pecety i ta gra jest po prostu świetna, w sensie gameplayowo jest świetna, fabuła jest spoko, nie jest to wiadomo jakiś szczyt niesamowitości, ale na końcu i łezkę można uronić i tak samo Miles Morales. No, może na Milesie Moralesie się nie wzruszyłem jakoś bardzo, ale na, na, na Spider-Manie samym tak, biorę te obie gry w całość. Ja mogę wam przedstawić moje odczucie po prostu w jeden sposób. Jak grałem w tego Spidermana, to się czułem, jakbym znowu był dzieciakiem, dlatego że co prawda nie ten oryginalny strój z tej gry, ale można sobie wybrać taki klasyczny strój Spidermana, który przypomina mi Spidermana z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego, tę kreskówkę, która kiedyś leciała. Polski dubbing, który no, nie jest tym samym, co w tej starej kreskówce. Spidermana niestety nie dubbinguje Jacek Kopczyński, bo gdyby tak było, to mm, ale ten głos też jest podobny.
Te głosy są podobne, ten klimat, ta cała wierność oryginałowi w stylistyce, czy samego Spidermana, czy jego przeciwników, też bardzo podobnie jak w tej kreskówce, która była bardzo istotna w moim dzieciństwie i właśnie przez to, no po prostu świetnie się przy tym Spidermanie bawiłem. Jak ktoś jeszcze tego nie ograł, to po prostu was informuję, to wyszło na peceta. Miles Morales jest tylko na P S cztery i czekam na Spidermana dwa i chyba sobie kupię P S pięć pod to, jak to wyjdzie, bo szaleje moje serce. Siemano widzowie, idziemy zaraz do Ikona Barbershop. Przetestujemy moją nową zabawkę, bo w środku jest coś takiego jak pilot uniwersalny. To jest jedna z jej funkcji. No i zrobimy takiego delikatnego pranka, wyłączając im telewizor. Siema!
Siema.
Ignaś.
Kurwa, Ignaś.
No jak?
Cześć.
T V Remote?
Jakie to jest grube.
<laughs>
Ja myślałem, że to ciężkie.
Też często to słyszę. That's what she said.
Chodź, chodź, zrobimy Websterowi pranka, zaczniemy telewizor wyłączać.
No dobra, możemy.
To będzie taki prank, wiesz, średni, ale przetestujemy flipera.
No. Możemy.
Dobra.
Dobra, spierdalam. Cześć, trzymaj się bardzo.
Siema.
Siema.
Pa, pa.
Tyle, idźcie przodem.
Ale, ale można przemienić na prawo, bo chciałem, wiesz, na prawo, tak masz szybko ruszam, to wiesz. Dobra, dawaj, siadaj.
Siema.
Siema, siema. Co działamy?
No to
Nie, szczerze myślę, że Łebi to wyjebane po prostu. Eee, myślę, że to bardziej na skórę, wiesz.
Tak?
Ta, Łebi to ma.
Ty czemu się telewizor wyłączył?
Wszedłeś i wyłącz. Dobra, i gram, jednak mi się nie chce.
Kurwa.
Już ci włączyłem.
Kurwa.
Płatki Lexi są.
Właśnie, ja myślałem, żeby zrobić test płatków Lexi.
Ja ci kupię, to, to jest prezent ode mnie, chcę ci kupić płatki Lexi.
Chcesz mi kupić płatki Lexi?
Tak.
Ale Lexi wrzuciła TikToka, że jest B D S-iarą, stary.
Oh man.
Jakby to już... Yy... Zna, jest teraz taki trend. Jest dziesięć na dziesięć, ale jest B D S-iarą.
dziesięć na dziesięć, ale
To wiesz, dziesięć na dziesięć, ale. No to i odpowiadasz. To zrobimy taki gawka. Jest dziesięć na dziesięć, ale jest B D S-iarą. Co sądzisz?
Jest pięć na dziesięć, ale jest azjatką.
<laughs> Co? Ale to musisz odpowiedzieć na to, że jest dziesięć na dziesięć, ale jest B D S-iarą.
Jest pięć na dziesięć. A, okej.
I co wtedy?
Nie, zależy jaka dziesiątka.
<laughs> Tak?
No.
No nie wiem, ja bym wolał jednak nie.
Kukuszka też jest dziesięć na dziesięć, ale jest B D siarą.
Ignacy, jest dziesięć na dziesięć, ale jest B D S-iarą.
no nie wiem, kurwa. Ciężki temat.